Jedziemy z bratem tam, gdzie flota do zgarnięcia. Ta trasa nam ją daje, nie popełniając przestępstwa. Licznik w Audi podkręca, ciężka noga Damiana. Ta prędkość radarom zdjęcia zrobić nie pozwala. Tu zawsze wszystko działa, nawet kiedy się spierdoli. Jak trzeba, to odnajdę się też w mechanika roli. I lepiej zejdź mi z drogi, jak lewym pasem podążam. Mów mi drogi mechanik albo kurwa złota rączka. Ekipa nadciąga, bo jest koncert do zagrania. Po takich zwrotach reszta jest pod znakiem zapytania. Pozamulana, nieznana to odpowiedzi. Mimo że ja na wolności, to mam rym, co zawsze siedzi. To jak widzenie, gdy za mikrofonem sapie. Jest tu gościu bez rąk, a i tak to łapie dla nas. Nie ma niczego, co jest nie do osiągnięcia. Mówią niebo jest limitem, póki nie wsiądziesz w Big Space'a. O, to co mówię to jest kosmos i mimo uziemienia to znowu mnie dziś poniosło. Wypad z orbity, poczujcie apetyt króla. Nie pomoże wam objętość, wciągam was jak czarna dziura. Ja to struktura, każdy pierwiastek Mendelejew. W tablicę bym je wpisał jako gwiazdę. Ze sceny patrzę i trzeba trochę pozmieniać. Spadłem jak gwiazda z nieba, by spełnić wasze marzenia. Co tu się dzieje, już mi kurwa pęka głowa. Czuję bit lepiej niż policyjny pies towar. Styluwa oldschoolowa i najlepsze porównania. Profesor matematyki, nie ma tu nic do dodania. Bez zawahania zawsze rzucam coś dobrego. Nie potrafię już inaczej, to jak ciąg Fibonacciego. Liczę na siebie, życie jak matematyka. Ja ciągle wyciągam sumę, tyle że z pierwiastka życia. Broń, kiedy za długopis łapie, ładuję magazynek, kiedy zapisuję papier. Łapiesz, nieprzypadkowe miejsce ma każda litera. Tu ręce pracują pod czujnym okiem snajpera i od zera tak celuję, lubię se postrzelać. Wysoki stopień, kurwa generał, więc lepiej żebyś zwijał dupę, kiedy walczę. W tej strefie przeciwników traktuję jak żywą tarczę. Masz tutaj armię, jednoosobowy pluton, uzbrojony po zęby i z nie byle jaką lufą. Lupą, która ciągle obserwuje wrogów. Mam ich na muszce i mogę wpędzić do grobu. Mam powód, nie jeden, co ciągle ich przeraża. Od teraz szukajcie miejsca sobie kurwa po cmentarzach. Jak mam pomagać, to mogę wam dać przewodnik, a jak coś więcej zarobię, to wam zafunduję pomnik.